Dziś omówimy zmiany związane z nowym rozkładem jazdy pociągów dla S K M. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. S jeden. W piątek dwudziestego szóstego września po godzinie dwudziestej drugiej oraz w sobotę i niedzielę dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego września część pociągów nie będzie dojeżdżała do Pruszkowa, zakończą i rozpoczną kursy na stacji Warszawa Zachodnia. S czterdzieści. Do ostatniego weekendu września będzie też obowiązywać wakacyjny, weekendowy rozkład jazdy nad Zalew Zegrzyński, czyli przez cały wrzesień pociągi S czterdzieści w relacji skróconej Warszawa Zachodnia-Radzymin będą kursowały zarówno w soboty, jak i w niedzielę. Od października weekendowe połączenia z Radzyminem będą dostępne tylko w soboty, a pociągi pojadą w podstawowej relacji, czyli z Piaseczna. Zmiany rozkładowe. Od trzydziestego pierwszego sierpnia do dwudziestego dziewiątego września możliwe są niewielkie przesunięcia godzin objazdów pociągów. Na linii S czterdzieści od września, w dni powszednie, zostaną uruchomione dodatkowe pociągi owej linii z Radzymina, będą to kursy o godzinie czwartej pięćdziesiąt dwa i dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dwa, natomiast z Piaseczna o godzinie dziewiętnastej dziesięć i o dwudziestej pierwszej dziesięć. To na tyle. Dzięki za uwagę.